Czemu nie gram z wami, panowie?
No teraz będziesz grał, tylko się pozabijamy, znaczy ja się muszę zabić.
To się zabij szybciej, bo...
Zdrajca przeszedł na stronę obcych. LOL.
Zabij się szybciej, bo...
Zawsze. No chwila, bo te nie chcą przyjść.
Nie chcę czekać.
Teraz będzie... No i w beczkę, dawaj.
O, zapytaj beczkę.
No i zapytaliśmy ją właśnie i odpowiedziała.
Ten kuniesz.
Wirująca łyżka śmierci Tomasza Turka.
No to wibrująca beczka, ale wiecie, no grać trzeba.
Grać trzeba.
Chwyty do trzymania pyty.
<laughs>
Ohohoho.
Dobra.
Nie żyjesz już?
Wymuś gotowość.
O, już dawno.
Aż się napiję wody.
To my tam, nie wiem, invite'nijcie mnie czy coś, nie wiem.
Już to robię, już to robię. Nie bój się. O, proszę bardzo.
Co?
Załatwić magickę.
No dobra, ale... I co, invite? No dobra, joining game.
No to joininguj się.
No joininguję, joininguję.
Talax.
Player Talax is connecting.
Connecting, dokładnie. A teraz jeszcze tylko Talax sobie musi wybrać uzbrojenie.
Rucha, weź mnie później coś na Steamie, bo ja nie mogę, bo nie mam żadnego.
To nie masz kolegów?
Nie ma gry i nic nie może zrobić. Ha, ha, ha.
No a jak ja cię mam zaprosić?
No normalnie wejść i zaproś kolegów.
Też nie ma?
No nie chcę.
Chcesz mieć kolegów?
Bartka zaproszę.
Yeah.
Po co mi taki frajer Bartek?
Forever alone.
Za kolegę taki frajer.
Jesteś frajer, Pagaś.
Ej, kto tam z tyłu został?
Delian.
Ej, czekaj, bo ja sobie tutaj na necie siedzę, rozumiecie? A wy gracie.
Nie ma to się nie.
Dobra, to widzę, że musimy sami grać, panowie.
To piszą o Franciszku pewnie.
O Franciszku Smudzie piszą.
Dobra, tu wy se strzelajcie, a ja sobie tak podchodzę.
Ej, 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 no, panowie.
Ej, bo my już z Przemko jesteśmy całkiem...
Wy już przechodzicie mapę pewnie.
Tam gdzie wszyscy zginęli.
Żebyś wiedział.
A!
Tu friendly fire jest, nie panowie?
Nie, te kung fu to jest dobre.
Hopsiu.
One shot, one kill. Ja sobie tutaj stanę i będę was patrzał.
Psiu.
Patrzacz.
Będę was
Patrzaj
Cztery baby
patrzają.
na mnie.
8. Cztery
Patrzają na was.
Idą, idą.
baby 8 dół.
Ale Przemcio, proszę cię, nie wchodź mi na linię strzału.
I
Pał.
4 baby 8 dół.
tak nie strzelasz, to wiesz.
4 baby 8 dół.
Hop, siup, hop, siup. 4 boby.
8.
8 dół.
5. 5.
5 dup.
5.
Ty chyba zapomniał.
Dalian oczywiście próbuje się w tanka bawić i zaraz padnie.
Musiał zlamić.
Magasyn.
Oj, ile ich tam jest jeszcze? Bo trzeba przycisnąć,
Nie wiem, ale liczę.
Przez moje...
panowie. O.
Leczyłem was.
No, nie pchaj mnie, deklu jeden.
Ciśniemy, ciśniemy do przodu. Przodu. Cały czas do przodu.
Nie mogę to podnieść. Cały czas do przodu. La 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 la.
Spokojnie, spokojnie.
No i chyba coś zepsułem.
To
O, coś ty
Ale slow motion.
jest, co jest?
Bo ja nie chciałem.
Slow motion, ale zejdź mi z ognia, nie.
zrobił. Ostatni magazynek mam.
Tam dawajcie. Delian, daj ammo. A Bartek daj ten.
Myślę, bo mi się też ta amunicja powoli tak kończy.
Heala. Dajcie heala, co? Ej, chodź tu, Talak.
Ej, tylko trzeba iść, to naprawdę, bo to w takim tempie to nam się już amunicja kończy.
To jeszcze ty się musisz uleczyć trochę, nie? Dobra.
Co leczyć? Olać to idziemy.
To chodźcie.
No idę, tylko ten Bartek lami jak zwykle. Idziemy panowie, idziemy, idziemy. Dobra, tam są te jajka.
Prawej. Ammo jakieś.
Piła. Ja teraz już nie biorę piły.
O.
Weźcie sobie tam każdy ammo. Kto se chce, ja se na ten przykład wezmę.
O, w
O.
Co?
Moje ulubione widzę.
O, ho, ho, ho. Ej, no.
Nie wchodź mi, bardzo cię ładnie proszę.
To jest apteczka jakby co.
Na Przemek na linię ognia wchodzi, nie? A potem narzeka. A to jest cały Przemek, nie?
Ale dobrze nam z nim poszło. Nikt nie zginął.
Tylko Przemek z nami oczywiście.
Ale to Alex mógłbyś tu przyjść i się skillować.
O, ile tego jest? No ile to jest, kurde?
Ale...
Co za szajs.
O. Dawać, idziemy.
Lecim na Szczecin.
Co za...
O, tu. Szkoda, że tu nie ma first person mod.
Jakiś jest fanowski.
Jest taki mod. Tylko że on...
Nie.
Że tak śmiesznie wygląda.
Bo masz czarne niebo.
Masz... Tam białe, nie? Czy czarne czy białe to było? Chyba białe.
Białe chyba.
O. Bo twórcy nie przewidzi, że ktoś będzie chciał first person grać.
O! Healuj go, healuj go!
O.
Ej, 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 medyk. Ej,
No weź go healuj.
no co healuj?
Kurde!
Aha, bo to Bartek.
Jak to się leczy, stary? No bo niemożliwe, że...
Medyk to może tylko leczyć.
No niemożliwe, stary, że tak trzeba leczyć, no bo to jest bez sens. Bo to złapie dwóch graczy już pograne.
O.
No właśnie. <laughs>
No i już pograne mamy. No i dziękujemy bardzo.
Tensik jest technikiem? Czy już nie on jest?
Tak, technika.
O, aż czterech chyba.
Ładuj trochę.
Ładuj w nich.
Sterek cię zatrzymała. No już mnie złapało, nawet nie wiem skąd, stary.
Uciekaj, Delian.
Tak.
A, nie, nic z ciebie nie zostało, nie?
Run! Uciekaj!
Kurwa.
A, jedzie od środka cię je.
Stary, skąd to w ogóle?
Oh yeah, oh yeah. Ale mnie coś je.
To cię zjadło.
Jak się tego pozbyć?
To jest bez sensu, nie?
Może weźmiemy dwóch medyków, jednego technika i specjalista od broni.
No pisze, że
Jeszcze apteczkę musisz mieć po prostu.
to ja mogę medyku zagrać. Tylko nie będzie wieżyczki. Jesteście powinna, to ja wezmę ten karabin leczący.
No.
Nie? Bo nie będzie wieżyczki, więc... A wieżyczka to dobra rzecz. Nie?
No.
Czy nie?
No tak, ale karabin się bardziej przyda moim zdaniem leczniczy.
Ty jesteś głupi i się nie znasz.
Dobrze, dobrze.
Nie pytałem cię o zdanie.
Ale go pojechał.
No nie, ja tutaj
Dobrze.
Po co mi te race?
się nie ma.
Przepraszam. Dobrze, zmień sobie.
Race, wajce i łyse glace.
No.
Dobra, gdzie to jest leczący? O, jest.
A, nie masz go. O, dobra, masz go.
Co mam wziąć? Czyżbym miał wziąć?
Wybierz Charmandera.
O.
Ja biorę rój szerszeni.
Ja wybieram Charizarda.
Ja wezmę Bulbozaura.
Dobra, zaczynamy?
Czekaj, sprawdzam. Wziąć karabin, czy może dwa pistolety, czy może shotgun, czy może Tesla.
Nie, nie masz pokeboli.
Karabin weź.
Czemu karabin?
Bo karabin.
Masz pokeboli.
No dobra.
Bo tak chciała sprzedawczyni w Biedronce.
Pokeball. Pokeball. Czy już wszystkie masz?
Baszawora. I sensi gra Baszawora.
Nie ma wora. Dobra. Uff. To wyjdźcie, bo jestem...
Bring me solo, bitch.
Wyjdźcie pierwsi, bo jestem niezbędny dla drużyny, więc ja jestem na tyłach.
Bring me solo, bring me solo.
A Przemek już dostaje w dupę oczywiście. Dobrze wam idzie, panowie. Naprawdę dobrze. Hops. Hops. Hops.
Ale nie we mnie, no kurde.
To idziesz przede mnie i...
Walimy.
Następny, no a gdzie mam wejść?
No właśnie, z zero ogaru. Idziecie przed siebie, a potem płaczą. No. Tyły, tyły, plecki, plecki.
Cyc, cyc, włosy, włosy, cyc, cyc, włosy.
Cyc, cyc, idźcie, idźcie. Ja będę tyły pilnował, nie? Bo to ja lubię tak, od tyłu.
Wszystko lubisz od tyłu.
Wiadomo. To nie lubi.
No a jak?
To nie lubi. Tak jest. Ja proponuję iść naprzód.
No właśnie, naprzód, naprzód, panowie.
Nigdy nie do tyłu.
Proponuję iść byle nie do tyłu. Się spawnuję cały czas.
No, lak, lak, o.
No lak, lak, ale we mnie zdążyłeś postrzelać, strzelałeś, nie? Cwaniaku.
Wybacz. Chciałem tego.
Ej, Talak, bo ty chyba już nie żyjesz.
Ten karabin super leczy, wam powiem. Hop się plus 2 praktycznie.
No.
Tak więc nie bójcie się, jak was zaatakują.
Dawać na drugą stronę.
Ale to piecucha czuwa, tak?
No, mniej więcej. Ale moglibyśmy iść szybciej. Chłe, chłe, chłe.
Ale dalej, Delian się ciągnie.
O, tu będzie ta rzeźnia.
A tu ty osłaniam, a nie Delia jest.
To ja powinienem tył osłaniać, to powinieneś na przodzie tam rzezać. Biedne obce.
A chuj.
Rzezajcie biedne obce z tyłu, a ja... Nie, z przodu, a ja z tyłu.
Jak tu zaskoczę.
Ja wam wasze tyły mam.
O kur. O w dupę. O w dupę. Ale się wbiliśmy strasznie. A jakoś mundurę się biją zaraz.
Ej, ej, bo mnie tu... One mnie atakują, nie?
Wow.
O.
Jebie, stąd nie wyjdę. One też tu chyba nie wejdą, chyba wie. Ej no, pomocy panowie, no.
No ja tu ci pomagam.
Panowie, no. Idę stąd.
Tu jest apteczka, to jak się chce. Żalowy Delian, tu masz. Apteczkę masz, tu ulecz.
Wow, to mały dziwny.
Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy panowie. Tylko tam będzie jeszcze jeden chyba. No jest.